Tak wiele płynie żalu do rodziców o to, jaką jakość i wartość dali nam w procesie wychowania, w procesie kształtowania. Tak wiele bólu, zamknięcia i takiej nienawiści i złości płynie do, właśnie do rodziców, często do opiekunów. A jednocześnie mamy do nich złość o to, że przekazali nam to wszystko, z czym nam jest trudno na pewnym etapie życia. No bo nie całe życie, nie zawsze, nie od razu. Wszystko zależy od, od tego, na jakim jesteś etapie swojego rozwoju, życia, kiedy się urodziłeś, to wszystko ma znaczenie. Ale załóżmy, że jesteś przez jakieś tam dwadzieścia, trzydzieści lat, przeżyłeś czterdzieści, pięćdziesiąt i, a nawet więcej. I ostatecznie e, wszystkie te jakości, które dostałeś od rodziców, brak pewności siebie powiedzmy, czyli to jest jakość, zaraz wam powiem dlaczego, e, zazdrość, e, kontrolę, agresję, e, takie poczucie, nie, że jestem niewarta, to poczucie winy w ogóle, to wszystko dostaliśmy często. Jakiś lęk, strach ogromny, nie? My to dostaliśmy, żeby nasze ciało się zamroziło. Ale życie jest bardzo mądre. Ono nam nie dało po to tego, żeby nas ukarać. Tylko my mamy pewien proces w życiu, czyli my mamy przeżyć jakoś. My mamy coś przeżyć w naszym życiu. I często to, co przychodzi do nas, to na przykład, nie wiem, załóżmy później już jako dorosłość, dorośli ludzie, a to jakaś choroba, a to na przykład y, jakaś, y, y, nie wiem, jakaś trudna relacja, y, a to trudne relacje z dziećmi, a to z mężem, a to y, praca, która wymaga y, y, naprawdę takiego ogromnego zamrożenia, żeby sobie w ogóle z nią poradzić. Nasze ciało chciało to przeżyć. Nasze, nasza dusza chciała to przeżyć. I te jakości, które przekazali nam rodzice, oni przekazali nam po to, żebyśmy my w ogóle przeżyli w tych sytuacjach, żebyśmy my sobie z nimi poradzili. Zobaczcie, jak wy tego słuchacie i wstecz, ile rzeczy przeżyliście trudnych. I gdyby nie ta złość, agresja i gdyby nie ta kontrola, to dalej byłby człowiek w waszym życiu, który was na przykład kłamie. Albo dalej byście pozwalali na to, że ktoś e, was e, stosuje wobec was e, jakąś manipulację, przemoc. A mając w sobie na przykład obrażenie się, zamrożenie, pakowanie i wychodzenie na przykład, albo mm, Wybuchy złości, jakiejś agresji. W ten sposób komunikujemy swoje, e, swoje emocje, chronimy się właśnie w taki sposób. Ale czy on jest zły? Nie. On jest taki, na, że na tym danym momencie właśnie taki ma być. Dokładnie z tą osobą. I ta osoba miała przyjść do naszego życia, bo ona też coś wniosła do naszego życia. Na przykład ludzie, nie? Ten człowiek, ten partner, te dzieci. One przyniosły coś na przykład. I to nie zawsze jest łatwe. I żebyś ty sobie mógł, mogła z tym poradzić, to dostałeś wszystko to, żeby w ogóle przeżyć, żeby o siebie zadbać. Nawet jeśli jest to jakaś używka, nawet jest, jeśli jest to jakiś alkohol, to ty to dostałeś, dostałaś po to, żeby przeżyć, żeby ochronić siebie, nawet jeśli to będzie trwało tylko przez jakiś czas. A ostatecznie czasem, no bo jeśli jest to śmierć, bo choroba na przykład przyniosła to, to ta choroba, ona i tak ma wpłynąć na ciebie, ale jeśli ona wpłynie na ciebie, bo zakończy się życie, ale ona wpłynie na ludzi wokół ciebie, na te osoby, które się z tobą połączyły, na te osoby, które e, z tobą żyły, które musiały to przeżyć, żeby być mocniejsze, żeby ich dusza wzrosła. Więc zobaczcie, my sobie służymy. To nie jest tak, że my po prostu jesteśmy dla siebie e, kulą u nogi. Ci, co chorują, ci, co są e, e, problematyczni, trudni. Nie. Oni przynoszą nam w darze lekcje i mądrość. I to jest bardzo głębokie, co teraz mówię. I na poziomie świadomości takiego człowieka, który tylko żyje bardzo przyziemnie, materialnie, jest to trudne do zrozumienia, ale zobaczcie tak logicznie. Gdybyś ty tych wartości wszystkich nie miał, tej kontroli, zazdrości, tych chorób, to ktoś by się czegoś nie nauczył, nie wzrosnąłby, bo tak my ewoluujemy, tak się zmieniamy, tak się zmienia całe społeczeństwo. Ale też dzięki temu my mogliśmy przeżyć, my mogliśmy iść przez to życie z tym, co dostaliśmy, co było naprawdę bardzo trudne, ale tylko tak mogliśmy przetrwać w tym danym środowisku na pewnym etapie naszego życia. I tylko to nam, nam pomogło. Bo gdyby nie to, i gdybyśmy byli wszyscy już tacy odkryci, tacy w miłości, tacy w spokoju, to po pierwsze my byśmy się tej miłości nie nauczyli, po drugie Z tą lekkością byśmy nie przeżyli pewnych rzeczy w życiu, z pewnymi ludźmi byśmy sobie nie poradzili, by nas rozjechali, by nas zdegradowali. A życie jest mądre, ono nas uczy krok po kroku. Czyli z tych trudniejszych rzeczy wyłania się jakieś życie, przez które mamy przejść, które mamy zrozumieć, które mamy doświadczyć, tych ludzi, których mamy spotkać, te doświadczenia, które chcemy przyjąć na swoje ciało, zrozumieć, a następnie zaczyna się proces czyszczenia, uwalniania ciężkich rzeczy, trudnych, bolesnych. Emocjonalnie zaczynasz czyścić się, jeszcze raz spotykać z tym wszystkim, co było trudne, po to, żeby to puścić i uwolnić, bo to już ci na tym etapie nie służy. To już zaczynasz, jeśli już masz proces lęków, emocji, silnych agresji, nie radzisz sobie, to to jest bardzo dobry moment, bo to znaczy, że ty już chcesz zamknąć ten etap przeszłości, czyli wyczyścić to, co się wydarzyło aż do dzieciństwa, aż do porodu, aż do poczęcia. I ostatecznie możesz co zrobić? E, puścić to, przepracować, przeżyć jeszcze raz to, co było trudne, wypłakać, wyrzucić, ułożyć i wejść w nowy, w nowy etap życia, gdzie jest spokój, gdzie ty siebie już znasz i rozumiesz, gdzie siebie wyrażasz, gdzie siebie kochasz, gdzie siebie doceniasz, gdzie jest lekko, przyjemnie, a i wokół ciebie też będą ludzie tacy, którzy będą lekcy, którzy będą spokojni, którzy będą wspaniali, z którymi nie będzie trzeba się szarpać. I czasem są to ludzie, z którymi już jesteście, bo może oni przejdą swoją transformację i się połączycie. A może przyjdą nowi i się rozstaniecie i trzeba pozwolić na to, żeby zamknąć ten etap stary, musimy tutaj dojść, poczyścić i pozwolić na przyjście nowego. Nie czekać, co się pojawi nowego, bo to też jest wchodzenie w a, wymyślanie sobie różnych rzeczy. Nie. Jak ty się tu połączysz energetycznie z tym, wyczyścisz, co masz wyczyścić, zrozumiesz, co masz zrozumieć, po co to wszystko było, dlaczego, to ostatecznie to życie samo cię wprowadzi w ten proces e, spokoju, ciszy, miłości, zrozumienia. I te sytuacje, które będą też przychodzić, one będą miały inną jakość, inną wartość, co innego będą znowu musiały tobie dać, co innego będziesz musiała, musiała zrozumieć, ale już z inną jakością siebie. Żeby nauczyć się mądrości, miłości, wsparcia siebie, siły, doświadczenia pięknych rzeczy, naprawdę trzeba czasem przejść różne trudy, różne wertepy w życiu, różne trudności.
Takie życie jest, ono po prostu e, będzie nam wszystko to dawać e, na tyle, na ile my będziemy w stanie tego wszystkiego przyjąć. Więc jeśli będziesz w stanie przyjąć dobre rzeczy, to musisz się nauczyć dawać sobie dobro, nauczyć dawać sobie miłość. I wtedy będziesz umiał, umiała pokochać życie w ogóle. I ukochasz też tą przeszłość, bo ona też wpłynęła na ciebie bardzo, bardzo dobrze. I ona przyniosła dla ciebie wiele, wiele dobrego. Pozwoliła ci przetrwać w tym twoim życiu takie, jakie ci wymyśliła twoja dusza. Plan boski, życie. Popatrzcie na to z tej perspektywy.